Ech. To, to czas.
Zmachałeś się.
A, hello.
Hello, zmachałeś się.
Bo to jest za dużo zawodów już mam tu.
Już tapicera też i...
Ja.
Kurczę, wiesz co? Ty masz fajne te nity i ten... A jak ja bym zdobyła materiał, to ty byś mi fotele też zrobił, nie?
Nie.
W domu. No, tak patrzę. Słuchaj, tak jak już tu robisz. Ja mam dwa fotele do obicia.
Kiedyś obijałem krzesła. Te czarne takie.
Ty, żeby taki ty materiał dostać, to byś te, te fo- Nic, nawet nie miałeś części takich, wiesz,
Ani nie miałem tego, no jak się nazywa. Nie, ma, dostałem stare krzesła i materiał taki złoto-bordowy.
narzędzi.
I
Nie no, materiał muszę zdobyć i ty mi zdobyć, ja już tu wiszę.
przybijałem takie gwoździki, na to taką taśmę przykleiłem, ale to dawno, za kawalera.
A teraz masz takie tutaj i wiertarki i wszystko, a ja tu się martwię, że mam fotele do obicia, no. Jak ja mam tapicera w domu.
No widzisz ty, popatrz ty.
Ale to będzie super trzymało.
No.
Ale masz to naprawdę zrobione. Gdzie nic. Ciężko, nie?
Nie, bo tu muszę dopychać, żeby mnie podkładka nie wyleciała.
Aha. A, a tak to, no, no.
Tak. Tak bym tu trzymał, ale jak?
Mhm. Nie, no idzie. Ten karton masz czysty, bo tak tutaj obkręcasz.
Tak, to się wydmucha jeszcze.
Ale to i tak usiądzie później w roboczych.
No.
Będzie czy na polu.
Wiedzie. Wiedzie.
Wiecie, jak to na polu kurzy.
Wiedzie w kurz. Tylko to, to mało gdzie siedzi, ale robimy już te no, tapicerki materiałowe, bo się można żyć odparzyć albo jajca, nie?
No, no.
Ja się dość najeździłem w sześćdziesiątce. To to... Mm.
Piękne będzie.
Nie wiem, myślę.
Nie, no dobrze, no chyba. Bo to, to jest to z tyłu, co tam będzie, nie?
Mhm.
A to kierowcy to też tak będziesz robił? Czy to tam wejdzie?
Tam już jest zrobione.
To już jest zrobione. A to wejdzie wtedy, że to się wkłada, a to nie wchodzi do końca do tego, tak?
To nie, to jest samo.
Samo.
Luźno. To było nitowane w fabryce, ale na inne nity, takie kaletnicze, nie?
Mhm.
A takich nie mam, a to było przyklejone, o.
No tak. Było przyklejone i, i już odlazło i co, ten materiał, szkoda tego materiału, który jest to wszystko zapłacone.
No i odlazło samo, no to... No i było przy, przyklejone. I, i co ja chciałem mówić?
No i by odeszło.
Nie odeszło.
No, ale co? No całkiem by odeszło, jakby wchodził.
Nie, to już było odlazłe. Normalnie prosto tak, nie?
Aha.
Ja mówię do Michała, tapicer tego nie zrobił? Nie, mówi, to odeszło. No jo.
Hmm.
A postanowiłem tak, nie mam narzędzi i w dupie to.
To jest dobrze, to jest ciągnik.
No.
Jest bardzo dobrze, Bodzio. Tu nie ma czym się w ogóle przejmować i ten.
Stresować, ja?
A ja sobie myślę, co ja tutaj mam pod nogami, ja tutaj zaczep mi. Ja myślę, cofam się i...
Musi być do piaskowania też, bo...
A, też do piaskowania pójdzie.
Bo tu nie było, jak był kupiony, to był dokupiony zaczep.
No musi, bo tu pajęczyny są, widzicie, to musi być...
No, te pajęczyny trzeba zabić, nie?
No, tam pająka na pewno bywa.
I to odeszło, a stare było, ta skaja była obcięta i te wszystkie nity były zostawione. I na to, nie?
A, masakra, to źle.
Trzymaj, a ja idę po pieniądze, nie?
No, no. No i dlatego, że tu są pajęczyny, to trzeba to wypiaskować.
Tak.
A co ty tu masz takie piękne, porobione?
To jeszcze nie jest dokończone.
Jeszcze nie jest dokończone, ale już jest ładne.
Nie, bo jest trochę mokre i...
Po... Podoba mi się. To jest chyba od lusterek, czy od czego?
Nie, od biegów dźwignia.
A, no od biegów, no tak, faktycznie.
Piaskownica jest zajęta, to ja robię co innego, nie? Żeby potem szybciej było zrobione.
Tak, już wtedy te części
Mhm. Nie, to już będą, ta drobnica będzie, nie?
już będzie porobiona.
To jest na razie.
No co tu masz też? Jeszcze kartoniku coś masz.
No tu stół potrzebowałem.
Zobaczcie. Jedna wycieraczka to jest naprzód czy na tył?
Naprzód, z tyłu tu nie było, ale będzie, nie?
Mhm. A co tu jeszcze masz? Tylko uważaj, nie porysuj sobie.
To jest wycieraczka, a to jest Tu nie będę do końca odkrywał, nie?
Teraz nie wiem. Ale ojeny.
Tam jeszcze na dole jest pełno, nie?
No, ale piękne. Poczekaj, ja chcę zobaczyć. Tu są pedały, jo, i tu są do gaśnicy.
Tak.
A to?
To jest łącznik do pedałów hamulca, żeby zblokować.
A to co to jest?
To jest od tylnej szyby. I tu się zakręca jak...
To. I nie mogę zobaczyć, co jest pod spodem.
Tam po nie podrap mnie.
Nie, nie podrap, podrapię. Nie pokażę wam. Żeście tak się cieszcie, że tyle widzieliście. Nie, no to weź to tu teraz. A to jeszcze włożysz coś.
To tak ma być.
Tak?
Tak.
O, widzisz. No dobrze. Jak tak ma być, to tak ma być. Ale teraz inaczej ułożyłeś niż było.
Ojej.
Nie zapamiętałeś.
No i hołk.
Nie, no super, nie? Poczyszczone, pomalowane. To Bodzio jak coś zrobi, to...
Tam ci jeszcze przyniosę jeszcze jedno to z piwnicy, bo tam jest ciemno.
Jeszcze jedna mi coś przyniesiesz?
No coś ci przyniosę, jakiś tak.
Ja przyszłam sprawdzić, czy ty coś robisz w ogóle, człowieku. Ty się musisz ruszyć, ja se usiądę, idź dalej.
A, czło... E.
Posuń się. Teraz ja se usiądę.
Lesar.
Co ty myślisz, że tylko ty będziesz siedział?
No.
Jedno krzesło mam i komu je dam, jo?
W więzieniu, nie wiem, czy to mówiłem, czterech sobie jeden siedzi, z drugim grają w jakieś karty, w dwóch, jeden leży, a, a czwarty łazi, nie? W celi. I ten, ten co leży, mówi, ty przestań już tupać, ty myślisz, że jak ty chodzisz, to nie siedzisz?
No, to jest dobre. Chyba tego nie mówiłeś, nie pamiętam.
Nie wiem. Gdzie to teraz mnie zginęło?
Co?
Co?
Przyszła mnie i już tutaj zaburzyłam ci?
No weź mnie zejdź, bo muszę... Tak.
Zaburzyłam ci twoją...
No rączka od tego klucza, gdzie jest.
No tu. Boże, tylko abym zeszła z krzesła.
No tak.
Bo już sam chcę usiąść, no.
Kiedyś były te poszerzane mniejsze podkładki trochę. Myślałem, że z jednej i z drugiej, a stąd tu muszę dać te małe, zwykłe, płaskie piątki. A nity są czwórki, nie?
Chyba i kit i będzie git.
I ładnie jest.
Zmarszczków nie ma żadnych, nie.
Podoba mi się, pięknie.
Równo, równo mniej więcej.
Bodzio. Tylko tutaj jeszcze coś będziesz musiał chyba to... Co to jest? Takie po...
To muszę oszlifować, bo niektóre się rwą za szybko, nie?
Szpikule.
To będę musiał tutaj...
No zobaczyć, nie?
Nie, oszlifować.
A tutaj też jest coś.
Nie, no bo więcej, żem po, poobcinałem, nie?
A czemu to wtedy mniej?
No bo raz się urwie w pół, raz nie wiem, na czym to zależy. Ale to będę sobie tu doszlifował.
To w tyłek nie wejdzie, tylko że z boku w te.
Coś to, to będzie zrobione, e.
Wiem, że tego nie zostawisz, no co ty? To byś się nie nazywał Bodzio tutaj.
Dobra.
No, trochę to tego, ale to nic.
W Perkinsie jest taki sam wzór na siedzeniu. Tylko tam już mało co widać.
No tak, się zużywa.
I musiałem podkładki.
To jest tylko ciągnik, który
Podkładki musiałem sobie szukać, ale, ale znalazłem.
coś spadło. Robi w polu, nie? W kurzu.
Mnit, mnit spadł, mnit.
W piachu.
Tak.
Zabawki teraz. A tamte to chyba powyrzucasz, nie?
Co?
Tego nie zbierasz.
Zbieram. Jak coś trzeba przybić, to będzie za gwoździe robił.
Też zbierasz?
Się łepek dospawa.
No właśnie, bo masz spawarkę, możesz dospawać.
No, mam, mam kilka spawarków.
Dobrze mówisz. Spawarek.
Spawarków. <laughs> Ja mam ile? Razem z mikomatem raz, dwa, trzy.
Nie chwal się. Weź szybciej te buty.
Co? Ja mam palce zgrabiałe.
Ty masz czas? Ja wiem, ja ci pomogę.
A ja na godziny robię, no co ty?
No ja właśnie.
Czy na akord? Nie, i tak nie dostanę za akord.
No żeby przedłużać. Tutaj jeszcze jedno zostawiłeś.
No to włóż już.
I tu jeszcze jedno.
No, no.
No tak, no zobacz.
No włóż.
No.
Tu mi się nic nie przylepiło. O.
<laughs> Zobacz.
No widziałem.
Zbiera ci, pomaga.
Gdzie to tu jest? To jest bałagan zrobiony. Jak to przyszło? To się należy tu. Mm, mm, mm.
Tutki jak od cukierków, nie?
Mhm. Proste tutki.
No, trochę krzywe, no.
No jednak coś tam kładzie.
No ale...
Daj ci pomogę to zbierać.
No to tak myślę, nie?
Ty już to ręce masz takie, że to...
Poczekaj.
No. O, będziesz miała pozbierane.
To jest wszystko po amerykańsku robione.
No. Ty, a to jest...
No ty myślisz, że to tak łatwo idzie? To jest magnes.
Nie. To jest magnes, ale to jest naprawdę magnes, kurde.
Tak.
Trzyma jak diabeł sołtysa.
Nie wiem, miałem różne narzędzia, ale DeWalt na razie nie zostanie chyba przez nic wyparty, bo i szlifierka jest kątowa i sto dwadzieścia pięć dwieście trzydzieści. Boscha miałem też, to już jest od tego czasu trzeci i to masakra. A Fein to już mówiłem, co to jest za Fein.
Ty, słuchaj.
No, słucham.
Ty mi chciałeś coś pokazać.
Tak, taki był wiater. Najgorszy jest wiater, że tu wszystko przez szpary nadmuchało.
No ja widzę, co to jest.
Ale dobrze, że pod wieczór przestało, to mam koła chociaż pomalowane Mariuszowi. Idę przynieść, to ci pokażę.
Okej. No i pokazuj. O kurde, to jest od okna tam, nie? Przy oknie te.
Nie.
Jak nie?
Ty słabo się znasz jednak. To jest od dachu podnoszenia.
Jak nie? No, no to jest od dachu podnoszenia.
Co? No nie okna żadnego.
Ale to jest okno tam później, z tyłu szyba, tylnia.
Nie. To jest od dachu podnoszenia, nie od szyby.
Jak nie? Ale no jest przy tylnej szybie to. Już blisko do, przy dachu.
Nie. To jest z przodu, przy przedniej szybie.
No ale tamto.
Kaszpirowski normalnie, leczenie na odległość. A takie są dwa komplety.
No od dachu. A gdzie masz drugi?
No po co przynosić, jak tak samo wygląda?
A może nie? <laughs> No co, bo z jednym przyszłeś. I co myślisz?
Jak z jednym, z, z, z dwojgiem przyszedłem.
Dobra, to jest od dachu i co?
No i jajco jest odnowione.
Jest super. No pokaż, a nie tak machasz tu.
Tego nie robił tokarz. E!
Co?
To robiła fabryka, tego się nie dotyka.
No tak mówiło się kiedyś. Się nauczyłeś i teraz... A tu co masz? Tu co masz?
A tu są, są stworznie od...
Tu jeszcze będziesz miał.
Tu jeszcze jest czwarty.
Od tego, od zaczepu.
Tak, ale to był, było kupione z tym zaczepem i, i te otwory się nie zgadzają.
No to wiem od, to wiem od czego jest.
Ma być tak, a, a ten ma być poziomo i to będę odcinał i okrągłe dawał, a nie tam takie z klina ktoś dociął albo z pręta kwadrat.
A i aha.
Nie z klina, nie, bo to jest za miękkie.
Dobra, i sobie to włóż do tego kartona i jeszcze się ciebie coś zapytam. Ty nosisz i nosisz. Żółw i zając widać ładnie, jeny, jak pięknie.
Ale super masz to zrobione. Stop, wszystko.
To było zardzewiałe, a to było obliniałe, nie?
No ale cudo.
Ale to trzeba czyścić, rozebrać i złożyć od nowa.
Ładnie.
Jeszcze mam te gałki do założenia, ale wczoraj było mokre jeszcze, nie?
Kurde, wszystko.
I potem jak będzie...
Ty, a jak? Pokaż mi to pod spodem z drugiej strony.
A jak będzie u góry, to jest wszystko brudne, nie?
A, to tak wygląda. Nie no, czyste jest. No jak brudne. Piękne jest. Pokaż mi to. No naprawdę, no fajnie. Jeny. Jakie to jest wszystkie czyściutko, a później w polu to będzie, o.
No jo, ale musi być, bo to już było wszystko, nie?
To już było wszystko.
I, i nie można było zbytnio, bo to zardzewiałe, to... Gwinty były dziesiątki, no to mam ni to nakrętki wkarowane, a tu było grubsze, to tu sfazowałem, żeby to nie wypadło.
Ty, ty to patyczkiem chyba do uszu robiłeś.
Nie.
Nie?
Brzuską, rózgą brzozową.
Aha.
Tak jak kiedyś miotły chruściane robiłem.
No widzisz.
To tylko taki pojedynczy.
No, no. I miotłą brzozową żeś to dał radę.
Tak.
I to sprzątasz teraz już. Ty mnie słyszysz?
Co?
Mówię do ciebie. Sprzątasz teraz już. To cudo.
Nie, no to już będę co innego robił.
No, jeszcze musisz to...
Tylko te narzędzia muszę.
Te narzędzia sprzątasz.
I z...
Czyli jeszcze musisz to poodcinać.
Nie, poszlifować, nie odcinać.
Poszli, poszlifować.
Bo nie, nie łapy się trzęsą nieraz, to bym wjechał i...
A, poszlifować.
A tak to będę tak, po, po lekku.
A ty uważaj na ręce. Się nie ukuj.
Co?
Palce. To ostre jest fest, nie? To tak się powyrywa, zostanie taki, taka igła, nie?
Idzie, idzie wycieczka w górach. A, a propos uważaj, bo teraz...
No co ty dzisiaj masz takie te...
No to nieraz się ma natchnienie. Idzie wycieczka w górach, młodzież, idzie, idzie, patrzą. Góral siedzi na drzewie, na gałęzi. Baco!
Ja już się śmieję.
Co, co ty tam robisz? Ja uważam. Na co? No ja uważam, żebym nie spadł.
<laughs> No i co? Góral na, na drzewie. Jakbym zobaczyła takiego górala na drzewie w górach, to już bym sikała ze śmiechu.
No, byś była posikana całkiem.
No. No gdzie? No takie coś właśnie.
A w pampersie byś szła w góry.
Chyba tak. Widzisz, przykryjesz sobie kartonem te... Jak ty to tam żeś włożył? Przecież to jak taka, w taką budę tam, te bryle.
No bo najpierw to położyłem, no żeby mnie nikt nie podpierniczył.
To specjalnie, czy co?
<laughs>
Jezus, a wtedy chodzi i szuka. Gdzie są bryle, gdzie są bryle? No jak tak można tam włożyć w to?
No jo, bo najpierw miałeś bryle, wtedy ten karton położyłeś.
Nie, dziś nie miałem brylów.
Ale od kiedyś, od wczoraj na przykład.
Wczoraj.
No i wtedy sobie ten karton tam położył na te bryle i gdzie są bryle? Myślał, że ja mu wzięłam. Jak się rzucał tu.
Okazało się, że je miał na własnym nosie.
Tak.
Biega, krzyczy pan Hirali.
No.
<laughs> Hilary. Ja zawsze na odwrót mówiłem w szkole. Lornik, klur i Hirali.
Cześć, cześć.
No znaczy się, nie żebym nie umiał mówić, tylko jak coś pośmiać było do, do pośmiania, to tak gadałem.
Do pośmiania, tak mówisz?
No.
A.
Ten jest za duży.
To jest za gruby. Musisz taką tarczę jakąś cieniutką wziąć do tego.
Nie.
A muszę ci powiedzieć.
Ty musisz mi powiedzieć.
Boże. Położę ten zaczep tutaj pod te nogi, to się normalnie idzie zabić.
Coś Wajda miał kamerę na torach i za kamerą szedł.
Ja na torach nie mam i ja mam kłody pod nogami.
I, i zaczep tam nie, tam zaczep nie leżał. Kłodów tu nie ma, kłód.
Ja mam zaczepy pod nogami. To jest cienkie?
Nie cienkie, to ma być szlifowane, nie ucinane, nie rozumiesz? Ile razy ci można powtarzać?
No. No widzisz, możesz mi powtarzać.
To jeden facet u nas taki pracował, mówi, pamiętaj, jak będziesz się żenił, to żebyś sobie nauczycielki nie brał. Bo będziesz pracował tam sobie w nocy, a ona ci będzie mówić co chwilę powtórz. Tak jak w szkole.
A ja Bodzia sprawdzam, jak na sprawdzianie. Ty uważaj tam na ten zaczep, bo sam się możesz obalić.
Przewrócić ja się mogę. Obalić to mogą w barze. Piwo albo posecie. Ci co chodzą. A ci tam w, w jakiejś knajpie, o.
Chyba będzie zadowolony gospodarz. Mówiłem już to, czy nie?
Nie. Dobrze, że mówisz. Ja myślę, że jo.
<laughs> Dobra.
Zostaw tak na, na tym, to żeby jak przyjdzie, to żeby widział.
Tu, nie?
Nie, tam nie. Przed, przed garażem połóż.
No, no. Koty odoją i zawieje tu.
<laughs> Tak chciałam ci powiedzieć, koty usiądą i...
Obdoją, tu, tu marcują, to ten, ten pum czarny taki łazi.
No.
<laughs>
Tak to jest z kotami. Zaczęło się.
Najgorsze są koty, jak marcują.
Tak.
No, to tamten już lutował też. Dobrze, że nie styczniował. W styczniu konie, w lutym słonie, w marcu koty, w kwietniu psy, a w maju wy. Dobra.
Co tam żeś zauważył?
Dobra.
Dobra. Bluzą wypierze się, tak?
No to to jest, to, to jest z demobilu bluza po młodszym bracie.
Czekaj, ktoś dzwoni do mnie. To na razie, trzymajcie się.
Bye bye, trzymajcie się zdrowo i młodo, nara, zie.
Do następnego!